Moim zdaniem tego artyzmu tak nie można sobie odłożyć na półkę i żyć dalej innym życiem.
Znaczy, jeśli chodzi o dietetyczkę, to jest lepiej akurat teraz, bo schudłam kilkanaście kilo. <laughs> E, to mi się przydaje w życiu.
Ale nie polecasz tej diety, nie?
Nie, nie, nie.
No ja też miałam taką dietę kiedyś.
No. E, m, przydaje mi się to w życiu. Ja uważam w ogóle, zawsze mówię moim dzieciom, że każde doświadczenie, nawet najgłupsze, nawet jak retuszujesz płytki pod układy scalone w małej firmie, rozumiesz, i potem śmierdzisz tym laminatem cała, bo tak kiedyś miałam, i ludzie się rzucali, żeby sprawdzać, czy nie ma w gniazdku ognia, wiesz, pożaru, to to też służy czemuś. Każda praca otwiera cię na drugiego człowieka, daje ci doświadczenie i to jest niesłychanie ważne, więc ja to wykorzystuję w, no teraz w moim życiu dziennikarskim.
A czy z twoim pisaniem o jedzeniu miała coś wspólnego rola ambasadorowej?
E, tak, napisałam wtedy swoją pierwszą książkę kulinarną, która się nazywała Bosacka po polsku i to były dania kuchni polskiej takie w bardziej wykwintny sposób podane.
Mhm. Mhm.
E, Ale też bardzo śmieszną była moja wizyta w M S Z-cie. Przyjęła mnie pani, która miała mnie uczyć protokołu dyplomatycznego. No i e, po pierwsze miała taką garsonkę, a na tej garsonce tak, tak, taką plerezę łupieżu. Po czym do mnie powiedziała... E,
Przepraszam, Kasiu, łupieżu powiedziałaś do mnie?
tak, tak.
Okej, w porządku.
Po czym powiedziała, że no wie pani, jeśli chodzi o ubranie, to rajstopa musi być. <laughs> Bo rzeczywiście musi być rajstopa.
Jezu, Kaśka, proszę cię.
Naprawdę, naprawdę. A po czym powiedziała do mnie tak.
Jeśli chodzi o ubranie, to rajstopa musi być.
Tak. Po czym powiedziała, a wie pani, jeśli chodzi o kuchnię, to polska kuchnia nie nadaje się do promocji. Bo wie pani, no bigos śmierdzi, śledzie są dla obcokrajowców niejadalne, a ja tak coraz bardziej otwierałam oczy i usta. <laughs> Tak zastygłam. Ja powiedziałam, aha, wyszłam i robiłam swoje.
Tak myślałam.
Bo ja uważam, że polska kuchnia, i mówię to z perspektywy dwukrotnej emigrantki, bo mieszkałam trzy lata w Stanach i trzy lata w Kanadzie, jest naprawdę fascynująca, jest bardzo sezonowa i to wystarczy spojrzeć na zupy.
Ale bezwzględnie.
My zupełnie inne zupy jemy na Wielkanoc, na Boże Narodzenie, jesienią, zimą, latem jemy chłodniki i tę sezonowość absolutnie wyznacza nam kuchnia polska wspaniale. Jest cudowna.
Ja ci... Ale czy rajstopę pani z M Z Z-u wzięłaś sobie do serca i używałaś rajstopy jednak?
Tak. Używałam rajstopę, tak. Od czasu do czasu.
Tak, ile... <laughs> Ile kolacji... Nie no, zostanę z tą rajstopą. Ile kolacji... <laughs> Kaśka, co ty ze mną robisz? Kachu, ile kolacji takich wykwintnych, eleganckich zorganizowałaś w swoim życiu?
Elegancki? No wiesz, po pierwsze organizowałam to jednak z moim ówczesnym mężem. Po drugie, Zawsze jest ktoś do pomocy na miejscu.
Mhm.
Ja nie gotuję, nie, jako ambasadorowa nie mogę gotować. Tak mówi protokół dyplomatyczny. Ja mam witać gości, mam pięknie wyglądać, mam dobrze się zachowywać, mogę dojrzeć wszystkiego, mogę e, zdecydować, jakie będzie menu, mogę doprawić zupę, mogę dołożyć coś od siebie, ale gotować mi nie wolno, no bo wyobraź sobie ambasadorową, która ścieka potem i potem wita gości, leci ze ścierą. No nie, jednak nie.
Mhm.
E, mnóstwo. Naprawdę przez te trzy lata myślę, że pewnie kilkaset osób się przewinęło przez nasz stół, bo trzeba rozróżnić przyjęcia w ambasadzie, gdzie są ogromne, na kilkaset osób, trzysta, czterysta, czasem nawet pięćset, i małe kameralne przyjęcia w rezydencji ambasadora. Ja mówię o tych małych, gdzie załatwia się sprawy dyplomatyczne twarzą w twarz.
Mhm.
Od nas goście nie chcieli wyjść. <laughs> Siedzieli trzy, cztery godziny, ale ja byłam dość przerażona, jak zostałam ambasadorową, bo pomyślałam sobie, to zupełnie do mnie nie pasuje, bo ja jestem taką, wiesz, no zwykłą babą po prostu. I te złote kandelabry, te, te świeczniki, ten kelner, który udaje, że zawsze tutaj mieszka i nam usługuje, to jest tylko na, wynajęte jest tylko i wyłącznie na, na ten wieczór, tak, i gotuje sama, więc dla mojej rodziny.
Na ten wieczór.
To było dla mnie takie nierealne bardzo, ale usłyszałam jedne, od jednej osoby w ambasadzie, powiedzieli mi tak: pani Katarzyno, tak naprawdę w dyplomacji najważniejsza jest osobowość. Niech pani będzie sobą.
O tym mówię.
I to mi bardzo pomogło i stwierdziłam, że oczywiście w ramach e, tej całej kultury protokolarnej, ale jednak pozostanę sobą.
O tym mówię, Kasiu.